A tu by mnie Vectron przejechał. Niepostrzeżenie sobie solo manewruje. No i co? Znowu witamy na głównym. Pójdziemy sobie ponagrywać pociągi. N57 12 29 do Namysłowa w barwach Polregio. Klasyka gatunku. A tutaj mamy Regio, który przed chwilą skończył bieg i przyjechał z Kędzierzyna Koźla. Impuls. Tak po opolsku pomalowany. A tutaj za zakrętu zaraz wyłoni się Intercity Baczyński z Warszawy Wschodniej. Kilka minut opóźniony. Fajna Pesa Dart, polski Pendolino. A niezła frekwencja. Pociąg kończy bieg. I co? Zawołamy sobie windę? Proszę bardzo. Jest ekskluzywnie. Opuszczamy peron pierwszy. Udamy się na trzeci.
A tu niespodziewanie Baltic Express z Pragi zaparkował. Cóż to za fajna lokomotywa. Loco Train. EP Cargo. No proszę bardzo. Ale ten Siemens dalej nie pojedzie. Podejrzewam, że zastąpi go Gryfin. Pantograf w dół. A tutaj mamy koleje dolnośląskie impuls do Trzebnicy. Intercity Matejko ze Szczecina Głównego do Krakowa Głównego. Wjeżdża na peron trzeci. A na czele EP09 006. Pierwsza klasa, wagon barowy. Kilka dwójeczek. O, i rowery można przewieźć. A tu niepostrzeżenie impuls kolei dolnośląskich do Szklarskiej Poręby Górnej pojechał i jeszcze dał nam piękny sygnał. Nie, to nie nam, ostrzegał panów, którzy tam w oddali pracują. Ale ten Baltic Express długi. To są wagony, które zostały przyłączone we Wrocławiu. Pewnie ich minimum 8 jest. A tutaj stoi PESA Dart do Warszawy Wschodniej. Zaraz będzie odjazd. A my czekamy na Intercity Wawel z Przemyśla do Berlina Głównego. EP09006 miała przegląd P4 w kwietniu 2023.
Coraz mniej ich na naszych torach. A rok produkcji to 1990. To jest i on. Intercity Wawel z Przemyśla do Berlina Głównego. Jedynka, wagon restauracyjny i dwójeczki, czyli klasycznie. Dużo ludzi. A tutaj koleje dolnośląskie. Od tyłu podjeżdżają. Z Bielawy. I nie ma go. A Intercity Fredro do Warszawy odjechał z peronu drugiego właśnie. I niezawodna, i wygodna. Co wy na to? Sądzicie, Pesa Dart? Taka jest? Możemy go nazywać polskim Pendolino?
Za przepraszamy. Pociąg skończył bieg.
W całej okazałości.
Skład tego pociągu pojedzie dalej jako pociąg osobowy do stacji Świdnica Miasto. Planowany odjazd o godzinie 11:15.
A to Regio z Poznania. Kończy bieg we Wrocławiu. N57AL. Podwójny zestaw. Ale ludzi nie było dużo w środku. Przyjechał Regio, to przyjeżdżają także koleje dolnośląskie. Kolej na kolej. Chyba z Oleśnicy. To bardzo fajny Siemens Vectron. A my mamy odjazd Baltic Express do Gdyni Głównej. Z Gryfinem na czele. EU160. Na początku trzy wagony czeskie drachy, dwójeczki. Potem Polskie jedynki. Jedna co przyjechała z Pragi, a kolejna to już raczej wrocławska. Wagon barowy i pełno dwójeczek. Ale ludzie są w środku. I myślę, że się dosiądą na kolejnych stacjach. Wjeżdża Intercity Pomorzanin z linii głównej. RP1 było. EP09020 na czele. Podziwiajmy. O, długi skład. Ledwo co się zmieści na peronie. No idealnie. A tam Gryfin goni koleje dolnośląskie. Ale chyba nie dogoni. Bo KD pojechał z pasażerami. A tam są solo manewry.
Przed przygotowanie Planowany jest pociąg o godzinie 11:33.
I odjeżdża do Krakowa sobie. A proszę. A tu by mnie Vectron przejechał. Niepostrzeżenie sobie solo manewruje.
22 do stacji Jelenia Góra. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do
Ale po cichutku się zbliżył. No pięknie. A tu mamy drezynkę.
Jedziemy Warszawską 3 peron trzeci.
Dolkomu.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do
Przez peron piąty przejechała.
O godzinie 11:26.
A koleje dolnośląskie poleciały sobie do Krotoszyna.
Pociąg Wawel do stacji Przez stację
Kolejny impuls KD do Wrocławia zmierza na peron piąty i skończy bieg. A przyjechał z Trzebnicy. A Intercity Wawel z huzarzem na czele. Opóźniony już 15 minut.
Pociąg osobowy do stacji Śląsk przez
Pojedzie? Zaraz, czy będziemy czekać długo? Elf kolei dolnośląskiej jedzie do Rawicza. No i jedzie wreszcie Intercity Wawel do Berlina.
Pociąg osobowy do stacji Śląsk przez stację Śląsk.
I pięknie się oddala.
Na odcinku Śląsk Uniona została zastąpiona.
Na zakończenie dzisiaj.
Pociąg osobowy ze stacji Zielona Góra jedzie wyjątkowo na tor przy peronie piątym.
To by było naprawdę na tyle.
Za zmianą peronu przepraszamy.
Opuszczamy peron trzeci. Skupimy sobie dobre precle.